W Polsce elektrownia jądrowa jest budowana już od trzydziestu paru, a jeśli nie więcej lat i w związku z tym nie wiadomo, co będzie dalej. Jestem emerytowanym profesorem Politechniki Śląskiej. Przez trzydzieści parę lat wykładałem podstawy budowy reaktorów i działania elektrowni jądrowych.
No dużo się w tej chwili mówi, panie profesorze, o budowie elektrowni atomowej w Polsce.
Takie w miarę sprawdzone konstrukcje są cztery. Jedna z nich ze względów politycznych absolutnie nie wchodzi w rachubę, choć ze względów technicznych mogłaby ona być pozytywnie rozpatrzona. To jest oczywiście zespół reaktor, reaktorowy rosyjski. Pozostają trzy możliwości. Albo amerykański układ reaktorowy, albo francuski, właściwie francusko-niemiecki, albo południowo-koreański. Jeśli chodzi o reaktor amerykański, on ma super nowoczesny system zabezpieczeń. To Amerykanie u siebie budują elektrownie właśnie z takimi reaktorami. One mają oznaczenie A P tysiąc. I wreszcie są reaktory francuskie, niektórzy uważają, że francusko-niemieckie, E P R.
Premier jeździł do Francji, Amerykanie chcieliby budować, ale może jakieś warianty jeszcze są. Co by było dla Polski najkorzystniejsze?
Reaktor południowo-koreański jest konstrukcją sprawdzoną. Reaktor wygrał w przetargu z reaktorem francuskim E P R i to było w, na Bliskim Wschodzie, w jednym z krajów arabskich, i błyskawicznie elektrownia z takimi reaktorami została wybudowana
Według pana, gdzie taka elektrownia w Polsce mogłaby powstać?
niedaleko Żarnowca, to jest Choczewo, Kopań, to są te rejony. Tu na lewo od rzeki Piaśnica, przedwojennej granicy między Niemcami i Polską. Zespół reaktorów, który tutaj by powstał, miałby być chłodzony wodą z Bałtyku, ale nie mogłaby ta woda być bezpośrednio brana z Bałtyku tuż przy brzegu i odprowadzana. Przewiduje się pobieranie wody z Bałtyku rurociągami sięgającymi w głąb Bałtyku nawet kilku kilometrów.
Tu w Żarnowcu już kiedyś były plany budowania elektrowni jądrowej.
Finansowo to była klęska, rezygnacja z tej elektrowni, natomiast z punktu widzenia ekologicznego to było zbawienie. Kopara opuszczająca turbiny miała być chłodzona i skraplana wodą z jeziora Żarnowieckiego. To jest jezioro dość płytkie i gdyby zrealizowano ten projekt, to całkowicie uległaby zmianie bezcenna biocenoza jeziora Żarnowieckiego.
Porozmawiajmy o tym zagrożeniu ze strony elektrowni jądrowej na Ukrainie.
No więc y, tam są dwa aspekty. Po pierwsze, zniszczenie reaktora i to z tym wiąże się oczywiście emisja substancji promieniotwórczych. Problemem mogą być elementy zużytych prętów paliwowych. Zgodnie z zasadami, które obowiązują na całym świecie od zawsze w energetyce jądrowej, paliwo usunięte z reaktora przez rok podlega tak zwanemu studzeniu, to znaczy trzymane jest w specjalnych zbiornikach tuż obok reaktora, a czasami nawet wewnątrz budynku. Te odpady są silnie promieniotwórcze i zawierają oczywiście y, substancje, które albo powstały w wyniku rozszczepień, albo w wyniku y, napromieniowania nierozszczepialnego uranu dwieście trzydzieści osiem. Pewnym zagrożeniem y, rozprzestrzeniania produktów radioaktywnych w wyniku na przykład zbombardowania budynków, gdzie, które już mają oczywiście inną konstrukcję, nie mają zabezpieczeń takich, na ile jest e, możliwe rozprzestrzenianie tych substancji, no w wyniku chociażby silnego bombardowania, już nie mówiąc o sabotażu, o podłożeniu bomby.